Futbol to sport, w którego historii znajdziemy mnóstwo historii absolutnie niewiarygodnych, takich scenariuszy, w które nikt nigdy by nie uwierzył. Gdyby dzisiaj w Amsterdamie Jagiellonia Białystok zapewniła sobie awans do fazy głównej Ligi Europy, to mielibyśmy do czynienia z taką właśnie historią. Sytuacja.
Olszewski.
Szymon Rojek, kłaniamy się nisko. Atmosfera stadionu w Amsterdamie jak zawsze fantastyczna. Za moment pewnie będziemy mogli w pełni ją docenić, kiedy oba zespoły pojawią się na murawie.
No i widzimy kapitalna atmosfera przed meczem. Kapitalnie fani tutaj przywitali swoich piłkarzy i Ajaxu, i fani Jagiellonii, tu trzeba podkreślić, bo ponad 1000 kibiców z Białegostoku kapitalnie tutaj przywitało swoich pupili.
Hat-tricka w tym pierwszym meczu Chuba Akpom.
Tak, może trener Francesco Farioli chce dzisiaj sprawdzić po tym pierwszym bardzo dobrym meczu w wykonaniu ofensywnych zawodników, jak dzisiaj na tle Jagiellonii w domu pokażą się zawodnicy, którzy czekają na swoją szansę. Wiadomo,
Szczególny mnie zachwycił. Teraz dośrodkowuje Traore, Brobbey znalazł sobie miejsce. A debiut w Jagiellonii dla Maksymiliana Stryjka, bo tutaj dzisiaj pracy będzie pewnie co niemiara dla bramkarza. Bergwijn zablokowany, no i ta piłka nie odbiła się od Wout Weghorst na trybunach Johan Cruyff Arena. To nie jest zbieg okoliczności, że on tu jest i to nie jest zbieg okoliczności, że jest taka reakcja trybun. Dosłownie na kilkadziesiąt minut przed tym meczem już oficjalnie podał i Ajax, i Burnley, klub z angielskiego Championship, gdzie grał.
jeszcze na wyższym poziomie.
A teraz szansa dla Ajaxu, Brobbey, Stryjek broni! No to była dobra szansa na dobitkę, ba, to była znakomita szansa na dobitkę, gdyby tam się skrzydło, czy odwrotnie, z lewej strony na prawe skrzydło.
No widać aktywni dzisiaj skrzydłowi, chcą się pokazać, szukają wolnych stref za plecami defensywy Jagiellonii.
Brobbey na szczęście źle tę piłkę przyjął, ale jeszcze Kenneth Taylor, Taylor na lewą nogę, Taylor! I takie sytuacje, Maciek, też mieliśmy w Białymstoku, gdzie okej, Ajax potrafi sam sobie stworzyć rzeczy w sposób imponujący, ale dlatego chyba nie trzeba im pomagać.
Dosłownie sekundę wcześniej Erek w linii z Jesusem Imazem jako prawoskrzydłowym i samym osamotnionym z przodu Amafiko Pululu.
No i teraz odważna próba Traore. On te Polaków, no, wliczając to oczywiście Tarasa Romańczuka, który ma polski paszport, zagranie, ale poradził sobie z nim bez najmniejszego problemu Devin Renz.
Ale bardzo dobry pomysł.
Bergwijn.
Bergwijn, dobre to dośrodkowanie, ale tam do końca pilnowany był Brobbey. Nie było mu łatwo.
No i widzimy ciekawy obrazek, bo środkowi obrońcy Jagiellonii wędrują pod pole karne Ajaxu i chyba będzie zagranie bezpośrednie z tego rzutu wolnego.
Tak, trochę to potraktowali jak taki rzut rożny z daleka. Są wszyscy dobrze grający głową, no szkoda, że inaczej ta piłka nie spadła. Bergwijn. Bergwijn obok bramki. Jagiellonia zepchnęła choć na chwilę Ajax. Pululu przy piłce i w ostatniej chwili rozpaczliwie Ajax interweniuje. Jeszcze Jagiellonia. Dobry moment ekipy z Białegostoku. To jest ważny sprawdzian, dlatego na ile zespół przyswaja to, co przekazuje Taylor. Taylor, Bergwijn, ale pograł Ajax, ale jest Stryjek.
Brawo, Stryjek. Jeszcze przed końcem meczu, ale jak na razie kapitalnie.
Co oczekuje trener Farioli, tak jak wspomniałem. Teraz szansa obok bramki.
No było niebezpiecznie,
Spodziewanej Bredy 2-1, ale teraz może być niebezpiecznie dla Jagi. Bergwijn, Bergwijn, Free Jim, Free Jim. 1-0.
ale chyba nie. Chyba nie był faulowany. Niestety.
Tak, też
Co zrobi Hansen?
Hansen miękko w szesnastkę. Pada tam jeden z piłkarzy Jagiellonii, ale gramy dalej. Jeszcze się piłkę udało przejąć, ale w takiej bardzo trudnej sytuacji Nene. Raz, dobra ta piłka od Kennetha Taylora na lewą stronę. Bergwijn, Bergwijn schodzi przy piłce, ale prosto. Dośrodkowanie w pole karne Fitz-Jim, gdzie jest piłka? Nerwowo, za nerwowo wybijana. Traore pofrunął Maksymilian Stryjek. Przez pewien czas jest elementem niezbędnym. Teraz Henderson do Brobbeya. Brobbey tyłem do bramki. Brobbey odgrywa i znowu Ajax fantastycznie. Tylko że tym razem już kończy się to bramką. Zobaczmy raz jeszcze. Brobbey, no to co potrafi najlepiej, tyłem do bramki. Tutaj był ten do bramki. No nie wiadomo, czy go obejść, czy przeskoczyć, bo się tego nie da zrobić. A teraz Brobbey złapie Stryjek. Ciągle jest sporo czasu, żeby tutaj jakiś pozytywny akcent pokazać. Pietuszewski składał się do piłki uprzedzony przez Fitzjima. No, na szczęście i piłkarzom Ajaxu czasami starali się uzupełnić tę zdolną młodzież, czy to wyszkoloną, czy gdzieś tam wyskautowaną w różnych miejscach na świecie, uzupełniać takimi piłkarzami. A teraz odegranie do Brobbeya, piłka w siatce.
Mi świetnie się zabrał z piłką w pole karne.
No jest ten moment.
Można powiedzieć, że trafił Briana Brobbeya i trzecia bramka dla
Tak, nastrzelił, no. No i rusza Ajax. Za łatwo, za łatwo. Teraz 5 na 3. Gospodarze. Piłka zagrana w tempo. Znów będzie przewaga. Bergwijn nie dostał piłki dokładnie, ale jeszcze Traore na szczęście słupek. Zawsze jest gotowy do gry. Romańczuk, Romańczuk, dobra próba do Kubickiego. Nie było sygnalizacji spalonego. Nie odegrał i rusza Ajax. Van der Boomen chciał zagrać na prawo, tam była interwencja obrońcy. Piłka trafiła na lewe skrzydło. Jak to się wszystko zakończy? Szczęśliwie dla Jagiellonii. Stosuje włoski arbiter. Dobra decyzja jest Oskar Pietuszewski w polu karnym. Co wymyśli, nie udało się oszukać prawego obrońcy Ajaxu.